Moi drodzy, dzisiaj nietypowo w okularach przeciwsłonecznych, bo temat jest bardzo na czasie, o wpływie słońca na oczy, na narząd wzroku. Dzień dobry, nazywam się Agata Plech, od 8 lat prowadzę Centrum Medyczne BESKIDMED, a także od miesiąca jestem szczęśliwą autorką i wydawcą książki Przejrzyj na oczy, do której przeczytania bardzo Was zachęcam. I chciałabym, byśmy dzisiaj zajęli się tematem wpływu światła słonecznego na narząd wzroku i tego, jakie szkody światło słoneczne może naszym oczom poczynić. Światło słoneczne to coś, to medium, które sprawia, że w ogóle widzimy. Widzimy dlatego, że odbija się ono od przedmiotów, które mamy wszędzie wkoło i w ten sposób odbity wpada do naszego oka, jest rejestrowane i obserwowane, analizowane przez najpierw nasze oko, a później nasz mózg. Niemniej jednak takie bezpośrednie światło słoneczne ma bardzo dużą energię, która ma inne jeszcze właściwości, które dla oczu nie są zdrowe, a wręcz mogą przynieść znaczne szkody. Po pierwsze, może oparzyć przednią część oka, czyli naszą spojówkę, rogówkę i prawdopodobnie doświadczyliście Państwo tego, czego oczywiście nie życzę, ale że spotkaliście się z taką sytuacją, że po pobycie na plaży, po wylegiwaniu się na słońcu, wasze oczy was pieką, są zaczerwienione, macie uczucie piasku pod powiekami i to wszystko jest efektem działania słońca na przednią powierzchnię oka, doprowadzającego do wysychania spojówki, do wysychania rogówki i do takiego oparzenia słonecznego. Światło słoneczne wnika jednak głębiej, wnika do naszej soczewki i przekształca stopniowo białka, które tworzą soczewkę, w taki sposób, że przechodzą one w formę nierozpuszczalną, z rozpuszczalnej w nierozpuszczalną. Po wielu latach doprowadza to do rozwoju zaćmy. Tak więc u osób, które bez żadnej ochrony wpatrują się w słońce, opalają się, jakby nie dbając o czas i porę, w jakiej doznają takiej właśnie przyjemności, doprowadzają do rozwoju zaćmy i do konieczności jej usunięcia. Światło słoneczne wnika także głębiej i to, co czyni w siatkówce oka, to przyspiesza rozwój, czy powoduje rozwój zwyrodnienia siatkówki związanego z wiekiem. I to jest już poważny problem. Zwyrodnienie siatkówki związane z wiekiem jest przyczyną drugą co do częstotliwości występowania w świecie, przyczyną ślepoty. Są to zmiany nieodwracalne, powodujące powstawanie w siatkówce zmian zwyrodnieniowych, degeneracyjnych, które obejmują różne warstwy siatkówki albo powodując ich zanik, przekształcenia w obrębie struktur, które tą siatkówkę budują, albo w formie takiej agresywnej powodują powstanie w siatkówce nieprawidłowych naczyń krwionośnych, które są bardzo kruche, które mają większą przepuszczalność i powodują to, że w oku gromadzi się i w siatkówce gromadzi się zbyt duża ilość wody, doprowadzając do obrzęku i do utraty widzenia. Tak więc, drodzy Państwo, wyjeżdżając na urlop albo opalając się we własnym ogródku, nie zapomnijcie o okularach przeciwsłonecznych, nie zapomnijcie o tym, żeby nie korzystać ze światła słonecznego w godzinach, kiedy słońce operuje najostrzej. Korzystajcie z cienia, korzystajcie z czapki z daszkiem, bo to Waszym oczom posłuży.